Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek 21 marca w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Komunikat dotyczący dostosowania recepty lub dokumentu realizacji recepty do obsługi osób z Ukrainy. Zawieszenie współpracy pomiędzy Komitetem Wykonawczym Międzynarodowej Koalicji Regulatorów do Spraw Leków ICMRA a Rosyjską Federalną Służbą Nadzoru Opieki Zdrowotnej. Komunikat dotyczący możliwości kontynuowania studiów na kierunkach medycznych w Polsce przez studentów kształcących się dotychczas w Ukrainie. Oraz specustawa dotycząca pomocy dla obywateli Ukrainy. Informacje dla świadczeniodawców. Na stronie ezdrowie.gov.pl pojawił się komunikat dotyczący dostosowania recepty lub dokumentu realizacji recepty do obsługi osób z Ukrainy. W komunikacie tym podane zostały identyfikatory dokumentów potwierdzających tożsamość obywateli Ukrainy, warunki, jakie ukraiński pacjent musi spełnić w celu wystawienia recepty refundowanej oraz jak wystawić receptę refundowaną dla dziecka nieposiadającego dokumentu tożsamości. Jak można przeczytać w komunikacie, możliwe jest wystawienie recepty refundowanej dla osoby z Ukrainy, która po 24 lutego 2002 roku legalnie przekroczyła granicę RP po spełnieniu określonych warunków technicznych w dokumencie recepty oraz możliwe jest wystawienie recepty refundowanej dla dziecka nieposiadającego dokumentu potwierdzającego jego tożsamość w przypadku, gdy można wskazać opiekuna, który spełnia wyżej wymienione warunki dotyczące rodzajów dokumentów potwierdzających tożsamość. Po więcej informacji zapraszam na stronę ezdrowie.gov.pl. W poniedziałek 14 marca 2022 roku Komitet Wykonawczy Międzynarodowej Koalicji Regulatorów do Spraw Leków ICMRA opublikował oświadczenie będące odpowiedzią na prośbę prezesa Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych Grzegorza Cyssaka w sprawie przerwania współpracy z Rosyjską Federalną Służbą Nadzoru Opieki Zdrowotnej. W oświadczeniu tym można przeczytać, że przedstawiciele rosyjskiej organizacji nie będą zapraszani na kolejne spotkania ICMRA czy telekonferencje oraz nie będą uwzględniani w ramach wymiany informacji. Pełną treść oświadczenia znajdziecie na stronie www.icmra.info.
W środę 16 marca na stronie Ministerstwa Zdrowia ukazał się komunikat dotyczący możliwości kontynuowania studiów na kierunku lekarskim i lekarsko-dentystycznym oraz innych kierunkach medycznych w Polsce przez studentów kształcących się dotychczas na Ukrainie. W komunikacie tym możemy przeczytać, jakie rozwiązania wprowadza ustawa, które pozwalają uczelniom na określenie szczególnych zasad organizacji i funkcjonowania tych uczelni w związku z koniecznością umożliwienia odbywania studiów przez osoby, które w wyniku działań wojennych na terytorium Ukrainy były zmuszone opuścić ten kraj. Ponadto w komunikacie został poruszony też temat opłat za studia. Obywatele Ukrainy, którzy przybyli na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej bezpośrednio z terytorium Ukrainy w związku z działaniami wojennymi w tym kraju od 24 lutego 2022 roku oraz obywatele Ukrainy posiadający kartę Polaka nie będą ponosić opłat za studia stacjonarne prowadzone w języku polskim. Dla obywateli Ukrainy, którzy podejmą naukę na studiach na kierunkach medycznych w języku angielskim, przewidziane jest współfinansowanie kosztów kształcenia na studiach w języku angielskim do wysokości 18 tysięcy złotych za semestr. Pozostałą część opłaty za studia student ponosi samodzielnie. Obywatele polscy, którzy w dniu 24 lutego 2022 roku byli studentami uczelni działającej na terytorium Ukrainy na kierunkach medycznych i zostali przyjęci przez uczelnię polską, opłaty za usługi edukacyjne związane z kształceniem na studiach niestacjonarnych prowadzonych w języku polskim lub w języku angielskim będą uiszczać w wysokości nieprzekraczającej wysokości udokumentowanych przez studenta dotychczas ponoszonych opłat za te studia w uczelni w Ukrainie. Po więcej informacji wraz z pełną treścią komunikatu zapraszam na stronę Ministerstwa Zdrowia. W sobotę 12 marca 2022 roku weszła w życie ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego kraju. Ustawa, zwana też specustawą, ma moc obowiązywania od 24 lutego 2022 roku. Przyznaje ona prawo do świadczeń medycznych, refundacji leków i zaopatrzenia w wyroby medyczne obywatelom Ukrainy, którzy przybyli do Polski w związku z trwającym konfliktem zbrojnym, na takich samych zasadach, jakie przysługują ubezpieczonym. Specustawa przyznaje także prawo do świadczeń medycznych udzielanych przez świadczeniodawców na podstawie umów o udzielanie świadczeń opieki zdrowotnej oraz przez apteki na podstawie umów na realizację recept zawartych z Narodowym Funduszem Zdrowia. Więcej informacji wraz ze szczegółowymi wytycznymi znajdziecie na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia.
To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet EPGF, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet@pgf.com.pl. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!